Witajcie, z tej strony nas Juliet. Niestety musiałam zastąpić Muszkina, ale przynajmniej się pobawię. I dzisiaj niestety podejrzewam, że nie było raczej zarąbistych zwierzaków, ale spokojnie, nie płaczcie, bo zaraz coś wymyślę, ale spokojnie. Teraz spróbujmy pozbyć się tych dwóch intruzów. Czyżby się palili? No jak się palą. O, przy okazji Muszkinowi robiłam kolejny level. Zapytajcie się pewnie, gdzie jest Muszkin. Jest niestety po prostu robił jakąś tam animację, jest zajęty. Ale moment. Co tu się dzieje? Zaraz chwila. Czy. Słyszałam, że tu są jacyś villagerowie. Tu jest raczej okej. Zobaczymy, co ma pani do sprzedania. Ale wydaje mi się, że... A, zapomniałam. Dzisiaj trzeba pozdrowienia zrobić. Oczywiście postanowiłam pozdrowić. Tylko niech zabiję tego szkieleta. Wiem, że kobiety nie powinna mordować, ale... Dobra, wyręczę już. Muszkin to wcale nie jest taki zły chłop. Poza tym, gdzie pozdrowienia dostaje kto? To jest oczywiście Przybix oraz jakiś Sombra. Więc jeśli chłopaki to słyszycie, podziękujcie ode mnie Muszkinowi. Teraz dlaczego ich pozdrowiłem? Ponieważ udzielali się w komentarzu. Za co im po prostu dziękuję. A teraz w co ja właściwie wiecie, że nie umiem w to grać. Fajny ten Muszkinów, co prawda biedny, więc powinna Muszkina zganić za to, że to jest takie biedne miasteczko. Ile mam wełny?
Oczywiście troszkę za mało, słyszałem, że trzeba mieć 18 sztuk, żeby, no wiecie, dostać szmaragd. A zaraz nakarmimy owieczkę, ale może nie być takiej potrzeby. Oczywiście nie mam, zupełnie mam linki ani jednej. Naprawdę by się przydała. Dziecko jest jeszcze małe. Zatem nie będę dzieci wykorzystywać. Ale wiecie, co mogę zrobić? Wziąć tą siekierkę ją albo naprawić. Chociaż się za bardzo na tym nie znam. Ładną zbudowała tą chałupę. Przy okazji, no cóż, zrobiłem mu ładne ujęcie, bo nie wiadomo, czy tu nie będzie robił żadnej go w teledysku. Teoretycznie powinnam wyłączyć podzielone sterowanie, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Ale trudno, na pewno Muszkin sobie jakoś z tą informacją poradzi. Jedno ujęcie na ten wspaniały duży dom. Napiszcie Muszkinowi, że naprawdę zbudował fajną chałupę. Bo naprawdę włożył w nią naprawdę mega serce. A teraz właśnie zaraz. Zielone, zielone. Muszkin twierdzi, że ta piosenka Paliona to jest jakiś plagiat. Ale ja w to po prostu nie wierzę. Ciężko robi się zdjęcie tym aparatem, co? Dobra, zrobiłem. Teraz najlepiej, żebym zrobiła, gdybym udała się po prostu na górkę i zenchantowała mu tą siekierkę. Najlepiej na jakąś naprawę albo niezniszczalność. Zobaczymy, co tam mamy. Bo szkoda tej siekiery, naprawdę. 6. Wydajność. Wydajność, niezniszczalność 3. Ale aż nasz jest... Naprawdę czy mam mieć 30 level? Dobra, nie będę ubidzała Muszkina. Najwyżej naprawiam ten toporek.
A zaraz, zaraz, zaraz. Przecież ja mogę walić owce. Więc ogolimy sobie te barany. Bo niestety, albo niestety muszą na siebie zarabiać. A teraz pójdziemy do, moi drodzy, do towarzysz, ja nie wiem, jak można tak nazwać villagera, towarzysz Janusz Nosacz. Nie wiem, ale zaraz sobie zrobimy kolejne ujęcie. Oczywiście do filma. Tak. Tak. Nie no. Tego Muszkina to nic, na nic nie stać. Ja nie wiem. Trudno. Powinnam dawno z nim zrobić, ale trudno. Fotkę sobie strzelę. Może Muszkin YouTube coś z tego wymyśli. Natomiast mój małżonek, Muszkin, może nie małżonek, ale na pewno narzeczony. Na pewno coś z tego kombinuje. O kurczę. Myślałem, że to jest most Sylwestra Wardęgi. O. Będzie zarąbisty, po prostu. Będzie po prostu zarąbiste ujęcie. Się będzie po prostu działo. Nie wiem, co to będzie za teledysk, ale podejrzewam coś, że coś Muszkin wymyśli. Super. Idziemy na drugą stronę. Zobaczymy, co wybudowanego. Co prawda widziałem siebie na miniaturkach, ale do tej pory nie wiedziałem, co on tutaj ma. Zobaczmy. Tutaj ma jakieś, nie wiem, pole. Takie trochę okej. Tu ma jakąś hutę. Chyba po prostu. O, nawet ma generator kobla. Super. Żeby miał jeszcze generator lawy, to byłabym z niego naprawdę dumna. Ale nie można mieć wszystkiego. Tutaj sobie jeszcze zrobię ujęcia, słuchajcie. Zaraz, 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 zaraz. Słyszałem, że on ma jakieś koniki. Oj. Jaki słodki kotek. Pogłaszczę kotka, pogłaszczę, pogłaszczę. Dobra. Niech sobie siedzi kokocina. Zobaczymy, co...
Ej, ale tak, żeby naprawdę powinienem coś z nimi zrobić. Zbudować większy pokój na nie i dalej od światła. Ale słyszałem, że tutaj są fajne rzeczy. Koń Rafał, ja nie mogę. Już się na wylaszków nadążał. Koń Stefan? Dobra. Nie ma do czego się przyczepić, ale chciałem tu zrobić jedno ujęcie, więc pomyślałem, że sfotografuję to w ten sposób, albo lepiej mam lepszy pomysł. Zrobię ostatnie zdjęcie. Wydaje mi się, że będziemy musieli się po prostu pożegnać. Cześć, kocham was.